Cena tego tabletu Cię zaskoczy, a wszystko dlatego, że ten najnowszy sprzęt Lenovo ma aluminiową obudowę, która świetnie wygląda, rysik w zestawie, który obsługuje dedykowane funkcje uruchamiane z podręcznego koła, czy wreszcie fajny ekran o przekątnej 11 cali i rozdzielczości 2,5K, który można podzielić tak, by wygodnie korzystać z kilku aplikacji jednocześnie. Mało? To lecimy dalej. Idea Tab działa w oparciu o Androida 15, ale dzięki trybowi PC pozwala działać w trybie desktopowym, co przyda się zwłaszcza po podłączeniu opcjonalnej klawiatury. Do tego jego akumulator ma pojemność 7040 mAh, na krawędziach obecne są 4 głośniki z Dolby Atmos, a za działanie całości odpowiada MediaTek Dimensity 6300 z 8 GB RAM. Jeszcze mało? To na dokładkę dodajmy, że to tablet, na pokładzie którego jest zarówno 3,5 mm jack audio, jak i slot kart microSD. To ile to cudo kosztuje? Zaledwie 899 zł. Będzie też wersja z pamięcią wynoszącą 256 GB, której cena zamknie się w tysiaku bez złotówki. Jak oceniasz ten deal?